Szanowni Państwo, pozwolicie, że w imieniu Zarządu Kompanii Biurowej przekażę kilka słów celem wprowadzenia do filmu, który za chwilę obejrzycie. Jesienne targi Kompanii Biurowej były tłem do zaprezentowania udziałowców Kompanii Biurowej. Wybrane losowo firmy, które z nami współpracują, chciały się pokazać przed kamerą i zareklamować swoją działalność. Kompania Biurowa to taki twór, który został stworzony celem wyidealizowania naszych funkcji usługowo-dostawczych dla naszych klientów. Tą idealizację uzyskujemy poprzez stosowanie jednakowych procedur działania na terenie całej Polski. Wprowadzamy najnowsze i najszybsze narzędzia do zamawiania produktów przez naszych klientów, jak również jesteśmy w stanie zagwarantować najlepsze dostępne w kraju produkty jakościowo oraz uzyskać poprzez zakupy masowe, centralne towaru najniższe ceny dostępne w kraju, co spowoduje, że nasi klienci powinni być zadowoleni, bo dbamy mocno o ich portfele.
Przedsiębiorstwo Handlowe K A S, artykuły biurowe. Mieścimy się w Gdyni przy ulicy Janka Wiśniewskiego dwadzieścia. Od dwudziestu ośmiu lat działamy na rynku, a od kilku lat jesteśmy członkiem kompanii biurowej. Serdecznie zapraszamy.
Prezentujemy firmę Biuro Serwis z Ostrowa Wielkopolskiego. Działamy na rynku od dwudziestu dwóch lat. Jesteśmy udziałowcem kompanii od ośmiu lat. Sprzedajemy przede wszystkim artykuły biurowe oraz meble biurowe. Zapraszamy na zakupy.
Reprezentujemy firmę DAX. Działamy na terenie Warszawy od blisko dwóch dekad. Zajmujemy się obsługą klientów korporacyjnych oraz dystrybucją szeroko rozumianych artykułów biurowych.
Reprezentuję firmę CrossArt. Na rynku działamy od trzynastu lat. W kompanii biurowej jesteśmy od roku. Działamy na rynku podkarpackim i w pięknych Bieszczadach. Zapraszamy.
Jesteśmy z firmy Marker Siedlce. Na rynku działamy trzydzieści dwa lata. Zajmujemy się dystrybucją artykułów biurowych i szkolnych na terenie Mazowsza.
Firma Biuro Centrum Gremo, jesteśmy z Bielska Białej, od ponad dwudziestu lat na rynku, od kilku lat jesteśmy zrzeszeni w sieci Kompania Biurowa. Zaopatrujemy w artykuły biurowe, przemysłowe, wszystko ogólnie, co jest potrzebne do prowadzenia firmy.
Na rynku biuroserwisowym działamy od trzynastu lat, od ośmiu lat jesteśmy udziałowcem kompanii biurowej. Działamy głównie na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, częściowo zachodniopomorskiego oraz częściowo wielkopolskiego.
Prowadzimy sprzedaż hurtową artykułów papierniczych i biurowych na terenie miasta oraz województwa świętokrzyskiego, a także realizujemy zamówienia centralne zlecane przez kompanię biurową.
Firma Arpi. Działamy w Łodzi i na terenie całego województwa łódzkiego. Od trzydziestu lat sprzedajemy materiały biurowe i wyposażenie dla firm. Zapraszamy na zakupy.
Centrum Artykułów Biurowych Biurpol. Prowadzimy działalność na terenie Kędzierzyna-Koźla oraz województwa opolskiego. Sprzedajemy materiały biurowe, szkolne, papiernicze, chemię gospodarczą. Zaopatrujemy biura, szkoły, przedszkola, urzędy. Zapraszamy na zakupy.
Firma Partner Papes Wrocław. Nasza misja to ekspert zorganizowanego biura. Jesteśmy Państwa partnerem w tym, żeby Państwa biuro funkcjonowało bez zarzutu.
Firma Eko w Elblągu działa od trzydziestu lat. Mieścimy się na ulicy Malborskiej pięćdziesiąt trzy. Zapraszamy wszystkich do nas na zakupy, do fajnych, wspaniałych ludzi, gdzie będzie można porozmawiać, gdzie ludzie doradzą, będziecie się czuli super sympatycznie. Proszę zadzwońcie.
Firma Daxer, materiały biurowe. Zapraszam do zakupów na terenie Poznania i Wielkopolski. Realizujemy zamówienia materiałów biurowych. Wyposażymy Ci biuro tak, jak chcesz.
Dziękując Państwu za obejrzenie tej krótkich migawek z targów, jak również tej prezentacji naszych niektórych udziałowców, chciałbym zaproponować wszystkim biuroserwisom, które działają na terenie całej Polski, a nie znalazły jeszcze swojego miejsca w jakiejkolwiek grupie zakupowej. Yy, Proponujemy spotkania z nami. Yy, Jest dużo korzyści ze współpracy, wydawany katalog papierowy, sklep internetowy, platformy zakupowe i wiele, wiele, wiele innych rzeczy i gadżetów, które wspomagają sprzedaż, jak również fachowa pomoc koleżeńska przy pracy.